Panie, które uczestniczyły w tych konferencjach i je organizowały, powiedzą o efektach tych konferencji u siebie w swoich okręgach, w swoich regionach. Na tę wystawę serdecznie Państwa już teraz zapraszam i wszystkie informacje przekażę oczywiście tutaj dla Pani Prezes. Także już teraz zapraszam do Warszawy na podsumowanie akcji Chroń to, co najcenniejsze.
A ja chciałabym poprosić tu jeszcze naszą koleżankę Tereskę Kondratowicz, która chciała powiedzieć słowo do Amazonek.
Idzie Teresa.
Brawo, Teresa! Brawo!
Sobie życzliwość i ciepło, by powiedzieć sobie wzajemnie: dobrze, że jesteś, do góry, dobrze, że jesteś. Dziękuję. A teraz, żeby nie przedłużać, to proponuję sformować kolumnę marszu.
Basia.
Nie zabierze.
Dziewczyny, weźcie niżej trochę ten napis, żeby zdjęcia móc zrobić. Rysia! Rysia! Niżej trochę napis na moment. Dzień dobry. Dzień dobry. A gdzie rękawiczki?
No właśnie, zapomnieliśmy.
Tylko nie widać. No.
Dobrze.